Hey, where'd you guys put that Jacob's ladder?
Gdzie trzymacie drabinkę sznurową? Nie mamy drabinki. Wszędzie szukałem, nie ma.
It's not on board?
Jak to? Naprawdę szukałem.
That's not good. The Coast Guard's gonna be here in thirty minutes.
Za pół godziny będzie tu Straż Wybrzeża. Drabinka sznurowa to obowiązkowy element wyposażenia kutra.
So we got a problem.
Mamy problem.
We got everything else but the Jacob's ladder, which is the, obviously the first thing they notice.
Jest wszystko oprócz drabinki sznurowej. Na dzień dobry zauważą jej brak.
By law, I think that's a fine.
Dostaniemy mandat.
It is.
I to duży.
So where the hell is it?
And we can make one. We can just put some two by fours together, tie it together with line.
Trzeba szybko zrobić nową.
Get on it.
Zajmij się tym, jasne.
I'll make it happen. Clark, the Coast Guard's coming.
Clark, trzeba szybko zrobić drabinkę.
It's, I don't see a Jacob's ladder. Can we make one?
Dasz radę?
Yeah, use like trailer line, tie knots.
Użyję liny do
We got two pots left.
We gotta stop, because that needs to happen.
wyciągarki. Zostały nam dwie klatki.
Thank you.
Pośpiesz się. Dzięki.
Got like a minute. Probably need five steps or so.
Wystarczy pięć stopni.
All right, Clark's on it.
Clark robi drabinkę.
We got four by fours.
Hopefully this plan works out.
Mam nadzieję, że mu się uda.
I don't want to go to Coast Guard jail.
Nie chcę iść do więzienia.
Clark, get going on that ladder, man.
Przyłóż się, Clark.
They're coming.
Są już blisko.
Making a ladder on the fly.
Musi ją zrobić błyskawicznie. Ile jest osób na pokładzie?
How many? Uh, we have nine uh, total.
Dziewięć. Kto jest właścicielem kutra?
Uh, I am.
Ja.
He's coming.
Płyną.
He's coming to us.
They can step on it.
Nada się.
Good.
Coast Guard's right there.
Jest tu Straż Wybrzeża.
Clark, you better cross your fingers.
Trzymaj kciuki.
That's legit. You look, you look at it?
To porządna drabinka. Chcesz zobaczyć?
I
Opuścić drabinkę. Jest opuszczona. Na pewno jest bezpieczna.
Yeah, that I, I just stepped on it.
Używałem jej.
Yeah, you're good.
Dzięki.
Yeah. We gave it a test run for you.
Wypróbowaliśmy ją.
<laughs>
Doceniam.
They don't like the ladder?
Drabinka im się nie podoba? Wytrzymała mój ciężar.
No problem.
O rany.
Yeah, but it's good we have it. Oh, oh boy. There you go.